Chrystus dzisiaj pokazuje, jaka jest moc słowa. Krótkie milcz i wyjdź. Po pierwsze, chcę wam zwrócić uwagę, że Chrystus mówi do, do szatana milcz, kiedy szatan mówi prawdę. Ty, Chrystusie, jesteś święty Boży. I Jezus nie mówi, no szatanie, no muszę ci przyznać, że tym razem, no nie, no szatan, żeś się wyszkolił. Milcz. Co to znaczy? Z szatanem nigdy nie gadaj, choćby mówił prawdę. Z szatanem nigdy nie gadaj, choćby ci mówił komplementy, jak jesteś piękny, jaki dobry, jaki mądry. Z szatanem nie gadaj, kiedy mówi, ja ci dziecko uzdrowię. Ja ci męża z nowotworu uzdrowię i może mówić prawdę, bo może uzdrowić. Nie gadaj z nim, bo każda rozmowa z szatanem, jeśli się rozwinie, kończy się w piekle. Każda. Nawet ta, która się najmilej zaczyna. Milcz, nie mów, nie chcę cię słuchać. I wyjdź z niego. Pamiętajcie, bronić się Słowem Bożym przed szatanem, znać cytaty z Pisma Świętego na pamięć, mieć je w odruchu. Chociaż trzeba pamiętać, że Słowo Boże i moc Słowa Bożego to oczywiście w Duchu Świętym zakorzeniona, ale moc Słowa Bożego kształtuje się też w tym, kto je wypowiada. Moc Słowa Bożego nie kształtuje się w ustach czy w krtani, tylko w sercu człowieka. Ja pamiętam, piętnaście lat temu był synod ogólnopolski, w parafiach powstawały grupy synodalne. Jednym z sensów, jednym z sensów powstawania tych grup synodalnych było to, że następ... dorośli ludzie zaczynali chodzić na taką katechezę. Myśmy robili takie szkolenia w parafii Świętego Michała i zapraszaliśmy tam dogmatyków, moralistów, biblistów, żeby ludziom, najzwyklejszym parafianom na świecie przedstawiali swoją wiedzę. I pamiętam, że y, przyjechał ksiądz Stanisław Kur, biblista, wieloletni rektor seminarium warszawskiego, człowiek niezwykłej pokory, mądrości, takiej czystości. No i usiadł przy stoliku, tutaj usiedli wierni, ja sobie usiadłem z boku jako organizator spotkania i ksiądz rektor zaczął mówić tak. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Mnie trafiło. Pierwszy raz to w życiu usłyszałem. Ja tego tak nie powtórzyłem, ja tylko zrobiłem nędzną imitację. Człowiek modlitwy, głębokiej wiary wypowiedział słowa znane, setki razy czytane, w sposób jakiś taki jędrny, taki żywy, taki wilgotny, taki, taki przewietrzony, taki czysty. To dlatego, drodzy bracia i siostry, ja mówiłem, że my się nieraz w kłótniach nie, nie, nie słyszymy. To często ty swojemu dziecku coś mówisz, pamiętaj Bóg, Kościół, a to nie trafia, bo to słowo wychodzi tylko z ust, a nie z serca. Chcę to, powiedzieć tym, którzy takie walki toczą, bo w tygodniu po tym wygłoszeniu tego kazania dostałem parę sygnałów, że ktoś mi dziękował, proszę księdza, za te słowa, które budzą wytrwałość, bo ja już tyle miesięcy każdego dnia się zmagam o jakąś tam czystość przed internetem, yy, pokusę niespotkania się z człowiekiem, z którym się nie powinienem spotykać, pokusę jakiegoś kłamstwa, jakiegoś, yy, jakiejś kradzieży. Ciągle sobie mówię, że nie, a pokusa wraca. I proszę księdza, to jest walka jak na froncie, jak walka jak o, o, pod Stalingradem, że człowiek o każdą godzinę walczy, bo ten, ta pokusa jest tak blisko. Co chcę tym ludziom powiedzieć? Otóż uderzyły mnie słowa Pisma Świętego: przeciwstawiajcie się diabłu, a odstąpi od was. To nie jest napisane spręż się i pokonaj diabła. Diabeł cię będzie kusił do ostatnich dni twojego życia. Nie pokonasz go. Nie ukręcisz mu łba i nie wrzucisz do zamrażarki. Więc co możesz robić? Przeszkadzać mu. Przeciwstawiaj się, a odejdzie od ciebie. Kusisz mnie, a ja dziś nie zgrzeszę. Proszę Państwa, to nie polega na ten mechanizm na tym, że dziś nie zgrzeszę, a jutro sobie odbiję za całe, za całe dziś. Nie wiem, co będzie jutro. Ja o jutro nie myślę, ale dzisiaj, diable, do dwudziestej czwartej mnie nie weźmiesz. I sprężaj się, demoniku. Kombinuj, kombinuj. A ja będę siedział z różańcem w ręku i dzisiaj mnie nie weźmie. Ja nie wiem, co będzie jutro. Bo proszę Państwa, nas boli to, że masz osiemnaście lat, planujesz żyć osiemdziesiąt cztery i teraz przez najbliższe sześćdziesiąt parę lat masz żyć w czystości, w porządności. Ja nie dam rady, Jezu, sześćdziesiąt lat. Dobra, zostaw te sześćdziesiąt lat, bo plan się może nie ziścić, możesz jako student zejść z tego świata, ale dzisiaj mnie, diable, nie weźmiesz. Będę ci przeszkadzał. Siedzisz, siedzisz, północ minęła, a mam dla ciebie niespodziankę. Dzisiaj też mnie nie weźmiesz. Będę ci przeszkadzał. Właśnie odmówię różaniec. Właśnie jutro zadzwoniłem do znajomego księdza i się umówimy. Właśnie zaproponowałem żonie, żebyśmy jutro sobie pojechali gdzieś do Puszczy Kampinoskiej połazili. I ja wiem, że alkoholu nie wypiję, bo z nią jestem umówiony, a mam ogromną ochotę, żeby to zrobić. Przepraszam, ja może podaję głupie przykłady i dziecinne. Mi chodzi o to, żebyśmy mu przeszkadzali, żebyśmy mu się przeciwstawiali. Proszę Państwa, wiecie, jak, jak dzieci mogą marudzić, jak dzieci mogą zadręczać rodziców, jak ktoś nam może przeszkadzać w czymś, jak może nie dawać nam świętego spokoju. I demonowi takiego świętego spokoju nie dawajmy. On podejdzie nas. Zdarzy się, że podejdzie, trzeba będzie iść do spowiedzi. Upadnijmy, upadniemy może. Ale chodzi, żeby mu psuć plany. Żeby mu psuć plany. Drodzy bracia i siostry, mocą Chrystusa i Jego Słowem mm, możemy mu te plany popsuć. Możemy być takim, ja to nazywam, Bożym łobuzem.
Prawda? Nieraz ktoś mówi, znowu te łobuzy mi szybę wybiły, znowu te łobuzy coś mi tam grają w piłkę pod oknem, znowu ktoś mi napisał brudas na samochodzie. Takie łobuzy, już tyle razy ganiałem. Otóż być takim łobuzem Bożym i z demonem się tłuc, przeszkadzać, uciekać mu, zwiewać, robić uniki. Przeciwstawiajcie się i wiecie, że on odejdzie? To jest jego, jego oszustwo polega na tym, że kiedy wpadniemy w jakieś złe pragnienia, pożądania, to mówimy, już tak będzie do końca życia. No nie będę siedział w tych pokusach sześćdziesiąt lat, pójdę to zrobię, bo inaczej się od tego nie uwolnię. A to jest kłamstwo, to ustąpi jutro, dziś w nocy, obudzisz się rano innym człowiekiem. Oczywiście już nie na zawsze taki będzie. Ale to jest kłamstwo. On odejdzie. Chrystus mówi, odstąpi od was. Potem wróci kiedyś. Ale na ten czas odstąpi. Tylko mu się przeciwstawiaj. Tylko mu się przeciwstawiaj. Pamiętacie, jak byliśmy małymi dziećmi, starszy kolega nas w piaskownicy zaatakował, wyrzucił nas z piaskownicy, wyrzucił nas z naszej wspaniałej łódki nad jeziorem, bo przyszedł starszy i był silniejszy. Co robiliśmy? Biegliśmy do taty i mówiliśmy, tato, tato, on mnie wyrzucił, tato. I wtedy tata wkraczał do akcji. Jak cię szatan wyrzuci ze spokoju serca, jak cię szatan wyrzuci z twojej, swojego małżeństwa, jak cię szatan wyrzuci duchowo z twojej rodziny, to nie wstydź się i biegnij do Ojca w niebie i powiedz, tato, on mnie naprawdę wypchnął. I wtedy tata ruszy do akcji. Jak walka jako pod Stalingradem, że człowiek o każdą godzinę walczy, bo ten, ta pokusa jest tak blisko. Co chcę tym ludziom powiedzieć? Otóż uderzyły mnie słowa Pisma Świętego: przeciwstawiajcie się diabłu, a odstąpi od was. To nie jest napisane spręż się i pokonaj diabła. Diabeł cię będzie kusił do ostatnich dni twojego życia. Nie pokonasz go. Nie ukręcisz mu łba i nie wrzucisz do zamrażarki. Więc co możesz robić? Przeszkadzać mu. Przeciwstawiaj się, a odejdzie od ciebie. Kusisz mnie, a ja dziś nie zgrzeszę. Proszę Państwa, to nie polega na ten mechanizm na tym, że dziś nie zgrzeszę, a jutro sobie odbiję za całe, za całe dziś. Nie wiem, co będzie jutro. Ja o jutro nie myślę, ale dzisiaj, diable, do dwudziestej czwartej mnie nie weźmiesz. I sprężaj się, demoniku. Kombinuj, kombinuj. A ja będę siedział z różańcem w ręku i dzisiaj mnie nie weźmie. Ja nie wiem, co będzie jutro. Bo proszę Państwa, nas boli to, że masz osiemnaście lat, planujesz żyć osiemdziesiąt cztery i teraz przez najbliższe sześćdziesiąt parę lat masz żyć w czystości, w porządku. Chrystus dzisiaj pokazuje, jaka jest moc słowa. Krótkie milcz i wyjdź. Po pierwsze, chcę wam zwrócić uwagę, że Chrystus mówi do, do szatana milcz, kiedy szatan mówi prawdę. Ty, Chrystusie, jesteś święty Boży.
I Jezus nie mówi, no szatanie, no muszę ci przyznać, że tym razem, no nie, no szatan, żeś się wyszkolił. Milcz. Co to znaczy? Z szatanem nigdy nie gadaj, choćby mówił prawdę. Z szatanem nigdy nie gadaj, choćby ci mówił komplementy, jak jesteś piękny, jaki dobry, jaki mądry. Z szatanem nie gadaj, kiedy mówi, ja ci dziecko uzdrowię. Ja ci męża z nowotworu uzdrowię i może mówić prawdę, bo może uzdrowić. Nie gadaj z nim, bo każda rozmowa z szatanem, jeśli się rozwinie, kończy się w piekle. Każda. Nawet ta, która się najmilej zaczyna. Milcz, nie mów, nie chcę cię słuchać. I wyjdź z niego. Pamiętajcie, bronić się Słowem Bożym przed szatanem, znać cytaty z Pisma Świętego na pamięć, mieć je w odruchu. Chociaż trzeba pamiętać, że Słowo Boże i moc Słowa Bożego to oczywiście w Duchu Świętym zakorzenione. Mnie trafiło. Pierwszy raz to w życiu usłyszałem. Ja tego tak nie powtórzyłem, ja tylko zrobiłem nędzną imitację. Człowiek modlitwy, głębokiej wiary wypowiedział słowa znane, setki razy czytane, w sposób jakiś taki jędrny, taki żywy, taki wilgotny, taki, taki przewietrzony, taki czysty. To dlatego, drodzy bracia i siostry, ja mówiłem, że my się nieraz w kłótniach nie, nie, nie słyszymy. To często ty swojemu dziecku coś mówisz, pamiętaj Bóg, Kościół, a to nie trafia, bo to słowo wychodzi tylko z ust, a nie z serca. Chcę to powiedzieć tym, którzy takie walki toczą, bo w tygodniu po tym wygłoszeniu tego kazania dostałem parę sygnałów, że ktoś mi dziękował, proszę księdza, za te słowa, które budzą wytrwałość, bo ja już tyle miesięcy każdego dnia się zmagam o jakąś tam czystość przed internetem, yy, pokusę niespotkania się z człowiekiem, z którym się nie powinienem spotykać, pokusę jakiegoś kłamstwa, jakiegoś, yy, jakiejś kradzieży. Ciągle sobie mówię, że nie, a pokusa wraca. I proszę księdza, to jest walka jak na froncie. Ja nie dam rady, Jezu, sześćdziesiąt lat. Dobra, zostaw te sześćdziesiąt lat, bo plan się może nie ziścić, możesz jako student zejść z tego świata, ale dzisiaj mnie, diable, nie weźmiesz. Będę ci przeszkadzał. Siedzisz, siedzisz, północ minęła, a mam dla ciebie niespodziankę. Dzisiaj też mnie nie weźmiesz. Będę ci przeszkadzał. Właśnie odmówię różaniec. Właśnie jutro zadzwoniłem do znajomego księdza i się umówimy. Właśnie zaproponowałem żonie, żebyśmy jutro sobie pojechali gdzieś do Puszczy Kampinoskiej połazili. I ja wiem, że alkoholu nie wypiję, bo z nią jestem umówiony, a mam ogromną ochotę, żeby to zrobić. Przepraszam, ja może podaję głupie przykłady i dziecinne. Mi chodzi o to, żebyśmy mu przeszkadzali, żebyśmy mu się przeciwstawiali. Proszę Państwa, wiecie, jak, jak dzieci mogą marudzić, jak dzieci mogą zadręczać rodziców, jak ktoś nam może przeszkadzać w czymś, jak może nie dawać nam świętego spokoju. I demonowi takiego świętego spokoju nie dawajmy. On podejdzie nas. Zdarzy się, że podejdzie, trzeba będzie iść do spowiedzi. Upadnij, upadniemy może. Ale chodzi, żeby mu psuć plany. Żeby mu psuć plany. Ona, ale moc Słowa Bożego kształtuje się też w tym, kto je wypowiada.
Moc Słowa Bożego nie kształtuje się w ustach czy w krtani, tylko w sercu człowieka. Ja pamiętam, piętnaście lat temu był synod ogólnopolski, w parafiach powstawały grupy synodalne. Jednym z sensów, jednym z sensów powstawania tych grup synodalnych było to, że następ... dorośli ludzie zaczynali chodzić na taką katechezę. Myśmy robili takie szkolenia w parafii Świętego Michała i zapraszaliśmy tam dogmatyków, moralistów, biblistów, żeby ludziom, najzwyklejszym parafianom na świecie przedstawiali swoją wiedzę. I pamiętam, że y, przyjechał ksiądz Stanisław Kur, biblista, wieloletni rektor seminarium warszawskiego, człowiek niezwykłej pokory, mądrości, takiej czystości. No i usiadł przy stoliku, tutaj usiedli wierni, ja sobie usiadłem z boku jako organizator spotkania i ksiądz rektor zaczął mówić tak. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię.